Trooh Hippi, Trooh Hippi.
Życie podaje próbie i rzuca ci w twarz piach. Musisz o tym pamiętać, nie wiedzieć, czym jest strach. Każdy chce cię porobić, byś ty najniżej spadł, dmuchnąć ci między oczy, zdmuchnąć ten domek z kart. Musisz wiedzieć, jak chodzić, by dojść do celu, brat. By wejść na szczyt tej góry, wdrapuj się cały czas. Będą ci wszyscy mówić, że jesteś mało wart. To nie rób kroku w tył i zaskocz cały świat.
Purchase your tracks today.
Życie podaje próbie i rzuca ci w twarz piach.
Tracks today.
Musisz o tym pamiętać, nie wiedzieć, czym jest strach. Każdy chce cię porobić, byś ty najniżej spadł, dmuchnąć ci między oczy, zdmuchnąć ten domek z kart. Powiedz, ile masz lat, nie jesteś już małym dzieckiem. Musisz wiedzieć, jak działa świat i jego przestrzeń. Chcieliby twej porażki, bo jesteś tu zbyt wielki. I jeśli się dziś poddasz, zwyciężą te wafelki. Życie podaje próbie i rzuca ci w twarz piach. Musisz o tym pamiętać, nie wiedzieć, czym jest strach. Życie podaje próbie i rzuca ci w twarz piach. Musisz o tym pamiętać, nie wiedzieć, czym jest strach. Każdy chce cię porobić, byś ty najniżej spadł, dmuchnąć ci między oczy, zdmuchnąć ten domek z kart. Życie podaje próbie i rzuca ci w twarz piach. Musisz o tym pamiętać, nie wiedzieć, czym jest strach. Każdy chce cię porobić, byś ty najniżej spadł, dmuchnąć ci między oczy, zdmuchnąć ten domek z kart.
Purchase your tracks today.
Życie podaje próbie i rzuca ci w twarz piach.
Tracks today.
Musisz o tym pamiętać, nie wiedzieć, czym jest strach. Każdy chce cię porobić, byś ty najniżej spadł, dmuchnąć ci między oczy, zdmuchnąć ten domek z kart.